Witam serdecznie, wróciłem z Kuby. Tutaj hartuję się teraz, hartuję się mrozem, śniegiem. Minus dziesięć stopni mamy teraz, minus osiemnaście w nocy. Chcę ogłosić tutaj konkurs taki światowy. Kto zgadnie, jest wielu guru od witaminy D trzy. Mówią tam, czy się wchłania, co to M K K siedem, M K cztery. Ja osiągnąłem poziom pięćset, pokazałem to na filmikach, wielu ludzi wątpiło. Przez dwanaście dni uzyskałem to przez liposomalną witaminę D trzy. Kto teraz zgadnie, ja miałem pięćset wyjeżdżając na, do Kuby na słońcu, trzy tygodnie na słońcu, pięć godzin opalania, zobaczcie, jak wyglądam. Jaką teraz osiągnąłem witaminę D trzy. Jeśli się znasz, uczestnicz w naszej zabawie, nagroda będzie od pięciuset do tysiąca złotych. Pokaż nasze produkty, jak wyglądają. To będą nasze najlepsze octy. Najlepsze octy. Książka pani Majewskiej właśnie pisze tu o K dwa, o kurach. Ja uzyskałem poziom oczywiście z K dwa od kury, a więc naturalnym, z jajek, sera i tak dalej. Nie używałem dodatkowej. Oczywiście również jest K dwa, gdy ktoś chciał duże dawki witaminy D trzy, musi dodać sobie K dwa więcej. Bierzesz tysiąc, wystarczy sto mikrogramów. Jedno, dwa jajka to jest około sto mikrogramów. Taka ciekawostka. Ja chcę Was zainteresować tutaj na tym, pokażę Wam, że właśnie przy takim słońcu, jaką uzyskałem. Oczywiście nagrodą pierwszą będzie witamina D trzy, cały zestaw tej witaminy i K dwa dostanie, jeśli ktoś zgadnie. I oczywiście nasze produkty, octy, najlepsze produkty, które mamy, dziesięć rodzajów różnych octów. Zapraszam do takiej zabawy, kto zgadnie, jest wielu ludzi, może ktoś trafi akurat. Ja oczywiście zrobiłem całe badanie wczoraj, dwadzieścia pięć O H, mam to na papierze, sam byłem ciekaw, zrobiłem kolejne doświadczenie po dwóch miesiącach, w grudniu wziąłem pierwszy tę witaminę, teraz zrobiłem po, po przyjeździe od razu w piątek, zrobiłem poziom D trzy. Mam to na papierze, pokażę Wam ten wynik, pokażę Wam stary wynik, który był osiąg-, miałem pięćset i z, z ciekawości sami ocencie, jaką mogę mieć teraz witaminę D trzy. Czy ta witamina D trzy poszła w górę, czy ta witamina D trzy spadła całkowicie w dół. Podpowiem to, że jeśli bym miał bardzo niską witaminę poziom D dwadzieścia, nigdy bym się tak nie rozebrał, bo bym się był narażony na przeziębienie. Teraz po prostu robimy masaż sobie ciałem, nacieram ciało jeszcze po olejkach, także kapitalnie jestem uodporniony na, na przeziębienia. Pozdrawiam wszystkich, już w niedzielę wyjeżdżamy do sanatorium, kto jedzie ze mną, także zapraszam. Pozdrawiam wszystkich i czekam na rozwiązanie konkursu. Jeśli ktoś zgadnie, taką nagrodę ufundowaliśmy dla Was. Jaki poziom witaminy D trzy mam teraz po tym słońcu? Jest to dla Was taka ciekawostka. Jest wielu ludzi, profesorów, wykładowców, pokazują, jak bić całe butelki. Niech ktoś się wypowie, jaką ja mogę mieć teraz poziom witaminy D trzy. Miałem tak toksyczny, nie wystąpiła hiperkalcemia, zrobiłem wszystkie badania, P T H i tak dalej, fosforany zasadowe, a więc nie wystąpiło ta, zatrucie tą witaminą D trzy. Mimo to byłem na słońcu przez pięć godzin. Powiedzcie sami, jak to wygląda. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i zapraszam na takie wyjazdy z nami. Dziękuję. Witam serdecznie wszystkich.
Jadę kolejne badanie D trzy. Pokazałem jakie M pięćset. Żeby wyjechać na badanie D trzy, przyjechałem minus dziesięć stopni mrozu i muszę pokonać metr dwadzieścia śniegu, a więc przepowiedziałem w styczniu minus dwadzieścia stopni w nocy, dziesięć w ciągu dnia w pełnym słońcu i robimy kolejny wynik badanie D trzy. Zobaczcie, jak wygląda. Ktoś tam powiedział, że czy jestem jasnowidzem, a więc jestem jasnowidzem, powiedziałem dokładnie. W sobotę wyjeżdżamy, oaza relaksu, zobaczcie. Żeby dostać się do samochodu, taka opata, półtora metra śniegu i żeby to pokonać. Pozdrawiam wszystkich z Mroźnej Milówki i zapraszamy do, z nami na wyjazd w sobotę, kto będzie chciał. No oczywiście zaznaczam, nie biorę żadnej prewizji, robię to po koleżeńsku, kto będzie chciał, po prostu jedzie ze mną. Na miejscu sobie reguluję wszystkie wydatki, które tam chcą za zabiegi. Pozdrawiam z mroźnej krainy. I to już nie Kuba, to już nie ma temperatury, tu niestety realia, brutalne, łopata i śnieg. Dziękuję i zapraszamy, kto będzie chciał w sobotę wieczorem osiemnasty wyjazd. Dzięki, hej. Ale to. Wyjechałem. Dobra, pozdrawiam.